Round we go, the world is spinning. When it stops, it's just beginning.
Cześć, witajcie, tu Misiek, a to jest nasza Amnezja. I jak zwykle Custom Story. Tym razem zagramy sobie w Dark Rooma, ale tak przy okazji wam powiem, że, bo często się pytacie, seria z Elsworda jest na razie zawieszona, ale chyba się jeszcze pojawi, mam taką nadzieję. To już akurat nie ode mnie zależy, tylko od dwóch kobitek. Ale okej, mniejsza z tym. Dajmy select, Custom Story i Dark Room. Co my tu jeszcze możemy w ogóle zagrać kiedyś? To może kiedy dokończymy. Equestria, też graliśmy. Dark Room, Escape. Boże. Dobra, zagramy sobie jeszcze w to. The Small Horse 1 Escape. Okej. Sprawdzałem oczywiście, czy działa. Jednak w Dark Rooma jeszcze nie gramy. <laughs> Następnym razem. Okej, chwila, się łyknę. Uj, co za smak. Aha, grapefruit. <coughs> Już wiem, co piję. Fuj. Chociaż nie fuj, ale dobre. Ale jak widzę, mamy tu stateczek. Ble. Soczek grapefruitowy, Costa. Polecam. Juhu! Jakiś list. A i tak w ogóle, gdybyście słyszeli myszkę, to wielkie sorry, ale muszę używać starej myszki, bo w nowej mi się wyczerpały baterie. A o tej godzinie już są sklepy zamknięte. Powiedziałem, jak która godzina jest? Nie pamiętam. Mniejsza z tym. Dobra. Taka muzyka dziwna. Znów nas będą kuce straszyłem. Olifa. O! W tej serii Olifa to rzadkość. Okej. Nie. Bam. Jest tu coś jeszcze? La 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 la. Okej. Nic, nic. Leć. Łóżko, aport. Nie? To nie. Nic w piecyku. Idziemy. No nie. Statku, powiedz mi, jak mam żyć. To nie.
Nie, chciałem to rzucić. Kość. Druga kość. A to nie kość. Co to? Zaraz sprawdzimy. To je igła. Jak mi dziwnie myszka chodzi. Nie jestem nauczony do tej myszki. Chodź, stateczku. Tu? Tu nic nie ma. <laughs> Nie. Okej, idziemy tu. Jezu! Czym ty jesteś? Ty stoisz, ty się nie ruszasz. Łap! Jakiś ty brzydki. Jezu, się ruszasz! Jezu, tam jest za nami drugi! Statek, bierz go! Jezu, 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 spierdzielamy. Okej. Wiecie co? Powoli przestają mnie ruszać te customy. Coraz mniej się boję amnezji. Ile myszorów! Boże! Nieżywe myszory. I nie wiem co to. Splaszczone wielkie myszory, okej.
Halo?
Jezu! Tego halo się chyba nigdy nie przestanę bać. Jasność, ciemność, jasność, ciemność. Ostatnio poszliśmy do jasności, to się źle skończyło. W stronę ciemności. Ja! <laughs> Dlaczego świnia? Ja. Ja. Tak, dokładnie. O. To się źle skończy, ja to wiem. 3, 2, 1. Wiedziałem! Ja to mogłem nosić. Jaki lol. Leć. I broń mnie. Ty też, broń mnie. Coś tu płonie, co to? Jezus! Dumkej. Kto mnie zgwałci? O co chodzi? Nie rozumiem. Ktoś tu przyjdzie? Ale na razie zbiorę sobie oliwę tak na szybko. Nie. Tinderbox. Okej. Pajączek! Patrzcie. Pająk! Kolejny pająk. Ej, te pająki tu były? Creepy pajączki. Jezus! Poniacz! Nie! Tylko nie to. Chwila. Mamy klucza. Tak, do tego klucza. Miejsce wygląda na bezpieczne. Jezus, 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 co to było?
Coś się stało? Nie widziałem. Nie. Nie użyję Sanity Potion, no. Coś jeszcze? Nie. Okej. Okay. Co my tam mamy? Czego mi cholera może być? Kogoś mam zabić, czy jak? Jezu, świnia. Powieszona świnia. Boże, człowieku. Lepiej. No. Jaka mała świnka. Świnka Peppa. Taka duża, taka mała. Świnka Peppa została powieszona, ona nie żyje. Ej, bez jajec. Czym niby tym? O, jak tam oliwa? Uzupełnijmy. Chyba właśnie coś. Nie, nie bawię się więcej. A tak, otwarliśmy. Co jest? Jezu, creepy. Nie. Grapefruit działaj. To jest moje Sanity Potion. Sok grapefruitowy to moje Sanity Potion. O kurde. Nie. To się nigdy dobrze nie... O, chyba zepsułem. <laughs> Chyba zepsułem drzwi. Okej. Mniejsza z tym. Nie, to też. Co? Nie. Jezus! Co jest? O! Tinderboxy! Jak fajnie. O, kluczyk. To od razu otworzymy, nie? A ty tu skąd? Jezu, idzie tu. Trudno, nie! Ale tam potwór. Nie! Jezus! Nie ma mnie tu, nie ma mnie tu! Nie! Ja się kryję. Nikt mnie tu nie widział. Nie ma mnie tu, ale ta gra cholernie głośna. To jest zajebiście głośne, chwila. Nie no, na dywanik już będzie. Ściszę to chyba w Camtasie nieco. Jesteś tu? Jezus, jest tu! On tam jest. Pierdzielcie się. Co ja mam niby zrobić? Tu mi pokazywało, co z tym chodzi? My name is Menus. Spider-Manus! Boże, Spider-Man! Boże, Spider-Man w tej grze. Spider-Manus. Sorry.
Okej. Mniej więcej rozumiem, o co ci chodzi. Mogę? Nie, to się źle skończy. Jak nie mogę zdejmować im głów, to to się zwykle źle kończy. Wiecie o tym. Cześć! Ty mi nic nie zrobisz, nie? Nie, nie warto. Nie warto tam iść. Pierdziel się! Chodźmy od razu. Nie, Pikachu, otwórz! Otwórz ty gnojku! Kochałem tą bajkę. Dobra, już się nie bawię drzwiami. Gościu, masz klucza? Spidermanus, masz klucz? Nie strasz, bo się zesrasz. Boże, jak to wszystko stoi. Jakim cudem ja się pytam? Szafa? Kurwa! Kurwa! Jezus, on mnie goni! Weźcie to! Weźcie to! Spierdzielaj! Ja biegnę tu. Czemu nie ma drzwi? Gdzie się drzwi podziały? Gdzie on jest? To tylko pufacz. Nie. Ten znikający. O. Jezus. Jezus. Pff, pozbierajmy chociaż. La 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 la. A co mi tam? Sorry za tak głośną myszkę, ale wiecie. Nic nie poradzę. A w tym odcinku już będzie normalna myszka, już nie będzie tak głośno. Sam ją słyszę przez słuchawki, ekstra. Sam siebie nie słyszę, a myszkę słyszę. Nie zgadnę. Tym? Tak. Jakoś to było do przewidzenia. Kluczyk. Ale jak to? Aaaa. Który może być tym prawdziwym? Wszystkie pick up? <laughs> Okej, to posprawdzamy sobie. No to sprawdzamy, panowie i panie. <laughs> Od końca. Nie. O! A dlaczego mi ta reszta? A nie ma już tych kluczy, jeden został. No po cholerę mi ten jeden. Ha, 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 ha. Tak. Ha, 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 ha. Bardzo śmieszne. Co na ryj wyskoczy tym razem?
Przejście. Kluczyk mam. Oczywiście, że nie do tego. Nie zgadnę, skrzynki mam wypierniczyć, tak? Ale ja to zrobię tak. Wiem, że każdy by zrobił to normalnie, ale ja to zrobię tak. Pierdut. Bo inni pewnie by zrobili tak. Hop, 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 hop. I ja wolałem pierdupnąć. Okej. Tu. I wchodzimy. Co tu nas czeka? Jak stoimy z oliwą w miarę dobrze. Okej. Okej, o oliwa. O oliwie mowa. Nic, nic. Nie, tam na górę nie zaglądam. Jest, słuchawki mi spadają. Spadywują, okej. Nic. Jezus. Jezus. Rąsia! O, aha. A to jest do Faperdasz. No nie, znów zepsuta. Okej. Nie mogę na tym stawać, jaki lul. Okej. W górnych wątpię, żeby coś w ogóle było. Więc sprawdzimy tylko te dolne. O ile się będzie dało je otworzyć. Nie? Otwórz się, rzecz. Ej, co to? Nie! A jak głupi sprawdzam przy każdą tą, a to tu. Jezus. Dzień dobry. Cześć, Genek. Nie. Ty jesteś Adam. Ty mi nic nie zrobisz, nie? Wiem, że kostiumy stać na wiele, ale chyba nie na to, żebyś ty atakował. Adam, ja się przygotuję. Nie, żebym cię o coś posądzał. Wskoczę już tak? Tak, wskoczę. Tak, tak. Okej. Wiesz, o nic nie posądzam, tylko... Ty się ruszasz. Jezus! Adam, świniami mnie atakować, no wiesz. Jeszcze... Nie, to niemożliwe, te świnie nie żyją. Ui! Jeju! Te świnie są niepodatne na grawitację, patrzcie. Woohoo! W ogóle mają w dupie grawitację. Ui! Okej, idziemy dalej. Tak się nie bawimy. Jezus, ja cię skądś znam! Ja chcę tylko do następnych drzwi iść! Ha! Trzeba użyć Sanity Potion. Oczywiście w realu na mnie. Z kosty, czerwony grapefruit.
Ła. Ła. Dobrze działa. To dobrze, że mnie widzisz, ja też cię widzę. Tam stoisz. Ale ja chcę pierw wszystko posprawdzać. Żeby nie wyjść, tak jak w Trollu Story. Sprawdziłem jednego pomieszczenia i się nie mogłem wrócić za uja. No! Jezus! Jezus! A, więcej ich mogliście dać na mnie. Wydupiać. Szybko! O, pony. O, znów pony. Jezus, nie! Zabije mnie! Żyję! Ha! Takiego wała. Laudanum, okej. Co ja? O! O! Cześć!
Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Holly LP.
Boże, niemiecki.
Bitte sag das nicht.
Pogadaj sobie.
Hörst du sie auch? Ach, du hast kein Gehör.
Okej.
Ach, das tut mir leid.
Okej. Tak się nie rozumiemy.
Was? Du glaubst mir nicht? <laughs> Ach, wirklich?
<laughs>
Eliminiert ihn. Over.
Jezu.
Das ist mein biggest party.
Ten poniarz mnie zje. On mnie zje.
Da läuft was aus.
To już koniec? Czy jak?
Gut.
A to już wiem, czemu w The Small Horse 2 budziliśmy się w grobie. To on nas chciał zabić, ale nas nie zabił. Jestem mądry. Jestem mądry. Ej no, ale napisy końcowe jakieś, nie? Ja bym bardzo prosił. Nie ma. Napisów końcowych nie ma, ludzie. Okej. Ja się z wami żegnam. Chwila. Dobra, żegnam się z wami. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie. Tak, wyliczam na palcach. Komentujcie, było, nie wiem, nie pamiętam, ale komentujcie i łapkujcie. Pa, pa, ludziska.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.